Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Otóż bankowy tytuł egzekucyjny jest to instytucja, którą wprowadzono w ustawodawstwie polskim dekretem jeszcze w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Bankowy tytuł egzekucyjny zobowiązuje wierzyciela do poddania się, do poddania się, dłużnika do poddania się natychmiastowej egzekucji. Jest to instytucja, która jest bardzo dokuczliwa dla wielu, dla wielu dłużników, dlatego że jedynie w prawie polskim w tak ostrej formule jest to sformułowane. Otóż w wielu krajach zostało to złagodzone, jedynie jeszcze można by tutaj dodać Węgry, które posiadają tak ostrą egzekucję. Natomiast problem ten jest podnoszony przez przedsiębiorców od dawna. Zresztą miał miejsce w wielokrotnych dyskusjach tutaj na tej sali. Niedawno dyskutowaliśmy projekt, który zmierzał w kierunku całkowitego zniesienia bankowego tytułu egzekucyjnego. Natomiast co się zauważa, przez wiele lat, przez wiele lat ilość wystawianych bankowych tytułów egzekucyjnych wzrasta i kiedy jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku było to sto dwadzieścia sześć tysięcy, to już w dwa tysiące dziewiątym roku było to ponad siedemset tysięcy. To pokazuje, jak duża jest dokuczliwość tego tytułu i jak wiele instytucji, a dotyczy to przeważnie małych i średnich przedsiębiorstw, obywateli indywidualnych, osób fizycznych, jak, jak często jest ten tytuł wystawiany. Bankowy tytuł egzekucyjny wymaga przez sąd nadania tytułu wykonalności. Sąd, nadając tytuł wykonalności bankowemu tytułowi egzekucyjnemu, nie sprawdza, nie podejmuje tutaj żadnego procesu sprawdzającego, tylko bada, czy zostało podpisane oświadczenie, oświadczenie przez dłużnika o poddaniu się bankowemu tytułowi egzekucyjnemu. Więc chcąc wyjść naprzeciw oczekiwaniom Chcieliśmy złagodzić te dość drastyczne wymogi, jeżeli chodzi o tytuł, bankowy tytuł egzekucyjny, i proponujemy w naszym rozwiązaniu przedstawionym przez Klub Parlamentarny Polskiego Stronnictwa Ludowego między innymi takie rozwiązania, że przy podpisywaniu oświadczenia o poddaniu się bankowemu tytułowi egzekucyjnemu, czyli przy podpisywaniu umowy, nazwijmy to kredytowej, bank byłby zobowiązany do pełnego poinformowania dłużnika o konsekwencjach grożących mu z tytułu podpisania tego oświadczenia. Czyli jak ten proces egzekucji będzie w przyszłości przebiegał, jakie będzie miał terminy, czego, czego może się spodziewać. Kolejna rzecz, którą chcemy wprowadzić, to in, aby bank mógł, był zobowiązany do informowania dłużnika o zamiarze wystawienia bankowego tytułu egzekucyjnego. Dlatego że bardzo często dłużnik dowiaduje się już o wystawieniu takiego tytułu, bardzo często. On się dowiaduje w momencie, kiedy komornik przychodzi już do niego z, z windykacją. Więc tutaj byłby obowiązek poinformowania, poinformowania dłużnika. Byłby też, byłaby też możliwość, możliwość zawieszenia, zawieszenia postępowania egzekucyjnego w przypadku, jeżeli w przypadku egzekucji dłużnik skutecznie wniósłby w drodze powództwa żądanie pozbawienia tytułu wykonawczego. Skutecznie, oczywiście nie, nie, nie za każdym razem, tylko to musiałoby być skuteczne. To w znacznym stopniu złagodziłoby te przykre skutki, bo niejednokrotnie okazuje się, że można by uniknąć, uniknąć tych przykrych skutków, przykrych w postaci likwidacji upadku firmy, gdyby była do końca pełna świadomość. Musimy mieć też wiedzę, że bank jest instytucją bardziej uprzywilejowaną od małego czy średniego przedsiębiorcy, czy od osoby fizycznej, gdyż posiada, posiada instrumenty, posiada różne w tym zakresie, posiada lepszą wiedzę, Posiada dobrych fachowców i doradców, natomiast niejednokrotnie nie stać osoby, osoby fizyczne, małe i średnie przedsiębiorstwa, aby z takiego doradztwa korzystać. Dlatego też wychodząc, tak jak powiedziałem wcześniej, naprzeciw, chcemy wprowadzić w prawie bankowym i w prawie cywilnym te zmiany. Dziękuję bardzo, panie marszałku.
Dziękuję panu posłowi.